Jeśli jesteś wolontariuszem Światowych Dni Młodzieży w Bochni, ten film jest właśnie dla Ciebie. Światowe Dni Młodzieży odbywają się co dwa trzy lata od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego. W tym roku, w dwa tysiące szesnastym, będziemy gościć Światowe Dni Młodzieży w Krakowie. To wydarzenie to są dwa tygodnie. Pierwszy tydzień, tak zwany tydzień misyjny, kiedy w całej Polsce, we wszystkich diecezjach, y, od dwudziestego do dwudziestego piątego lipca przebywa młodzież. Natomiast w drugim tygodniu ta młodzież przyjeżdża tutaj do nas, do Bochni i Brzeska w diecezji tarnowskiej oraz dekanatów bocheńskich i brzeskiego oraz szczepanowskiego, y, a także do archidiecezji krakowskiej. Światowe Dni Młodzieży oparte są o podział kościelny, administracyjny, nie zaś państwowy, dlatego pielgrzymi mieszkać będą w konkretnych parafiach dekanatu Bochnia Wschód i Bochnia Zachód. Wolontariuszem Światowych Dni Młodzieży może zostać każdy, kto do trzydziestego czerwca dwa tysiące szesnastego roku ukończy osiemnasty rok życia i będzie mógł w czasie Światowych Dni Młodzieży pomagać czy to przy parafii, czy to podczas tak zwanego wolontariatu krótkoterminowego, czyli wolontariatu krakowskiego. Światowe Dni Młodzieży w naszym mieście tworzy już bardzo duża grupa wolontariuszy. Przede wszystkim zajmują się zakwaterowaniem, ponieważ od ilości miejsc zależą wszelkie inne działania logistyczne. Dzięki tym naszym wolontariuszom udało się zebrać w mieście już ponad dwa i pół tysiąca miejsc urodzin w domach. Wolontariusze są potrzebni przede wszystkim właśnie do tego, aby ta liczba cały czas się powiększała, aby Światowe Dni Młodzieży promowali i dzięki tej promocji zdobywali nowe miejsca. Natomiast w czasie Światowych Dni Młodzieży, w tym jednym tygodniu od dwudziestego piątego do trzydziestego pierwszego lipca, wolontariusze na pewno nie będą się nudzić, dlatego przypominamy, że do końca kwietnia tego roku trwa rejestracja wolontariuszy pełnoletnich, zarówno tych parafialnych, jak i wolontariuszy krótkoterminowych krakowskich. Pod tym adresem można się zgłosić. Wszystkie pytania, wątpliwości mogą rozwiać wolontariusze w czasie dyżurów w Biurze Światowych Dni Młodzieży w każdy czwartek od siedemnastej trzydzieści do osiemnastej trzydzieści, na który to dyżur zapraszamy nie tylko członków komitetów parafialnych, ale także wszystkich wolontariuszy, ponieważ im będzie nas więcej, tym będzie weselej.
Światowe Dni Młodzieży to nie tylko Kraków. Bochnia będzie również miejscem, gdzie pielgrzymi nie będą tylko zakwaterowani, ale również będą brać udział w różnego rodzaju imprezach towarzyszących tym wydarzeniom centralnym. I tak we wtorek w Krakowie wieczorem rozpocznie się uroczysta msza święta pod przewodnictwem księdza kardynała Stanisława Dziwisza, która rozpocznie oficjalnie Światowe Dni Młodzieży. Następnie u nas w Bochni, na Bocheńskim Rynku, około godziny dziewiętnastej rozpocznie się tak zwany Festiwal Młodych. To różnego rodzaju koncerty, warsztaty, wystawy, które mają na celu uświetnić uroczystość pielgrzymom z Hiszpanii i hiszpańskojęzycznym. W środę o godzinie dziewiątej trzydzieści w trzech bocheńskich kościołach rozpoczną się katechezy językowe. Zakończą się one o godzinie dwunastej trzydzieści. Następnie około godziny szesnastej na bocheńskim rynku rozpocznie się druga odsłona Festiwalu Młodych, podczas którego będziemy gościć zespoły z Hiszpanii, ale także nasze lokalne zespoły. I ten wieczór uwielbienia zakończymy radosnym uwielbieniem na bocheńskim rynku. W czwartek podobnie dziewiąta trzydzieści do dwunastej trzydzieści katechezy językowe w kościołach bocheńskich, po czym pielgrzymi udadzą się na krakowskie Błonia, by uczestniczyć po raz pierwszy w spotkaniu z papieżem Franciszkiem. W piątek podobnie dziewiąta trzydzieści do dwunastej trzydzieści katechezy językowe w bocheńskich kościołach i pielgrzymi również udają się na krakowskie Błonia, by wraz z papieżem uczestniczyć w Drodze Krzyżowej. Sobota to dzień, kiedy pielgrzymi udadzą się do Brzegów na nocne czuwanie z papieżem Franciszkiem, aby wszystko zakończyć uroczystą mszą świętą o godzinie dziesiątej w niedzielę na Brzegach, gdzie spodziewana jest największa liczba uczestników. W sobotę rano opuszczą nasze miasto, nasze parafie i pożegnają się z naszymi rodzinami, gdyż większość pielgrzymów uda się do swoich krajów bezpośrednio po mszy świętej na Campus Misericordiae, czyli w niedzielę. Światowe Dni Młodzieży w Bochni to również ogromne przedsięwzięcie logistyczne. I tak te kilka tysięcy pielgrzymów, które będą uczestniczyć w katechezach, które będą uczestniczyć w Festiwalu Młodych, Muszą dojeżdżać do Krakowa, muszą dojeżdżać do miejsc zakwaterowania, dlatego też jest potrzebna ogromna sieć komunikacyjna. Prawdopodobnie pielgrzymi z Bochni do Brzegów i do Krakowa na Błonia będą udawać się pociągiem ze stacji kolejowej w Bochni. Dlatego potrzebna jest wasza pomoc, drodzy wolontariusze, aby tych pielgrzymów doprowadzić do stacji kolejowej i zapewnić im komfort wsiadania do kolejnych składów pociągów. Ogromna liczba pielgrzymów musi przecież się posilić i tak w Bochni będą organizowane tak zwane miasteczka żywnościowe, możemy sobie to tak nazwać, i tam również będzie potrzebna pomoc wolontariuszy, aby doprowadzać pielgrzymów, wydawać posiłki. Weźmy cały czas pod uwagę to, że są to liczby mierzone w tysiącach. Światowe Dni Młodzieży to przede wszystkim spotkanie z Jezusem Chrystusem i po to one są, aby doprowadzić młodego człowieka do Boga, aby umocnić swoją więź z Jezusem. I my również zdajemy sobie sprawę, że te wszystkie przedsięwzięcia, które przed nami, nie są możliwe bez przygotowania duchowego. Dlatego też od dwóch lat spotykamy się na adoracji Najświętszego Sakramentu w każdą środę o godzinie dziewiętnastej w kościółku szkolnym. Przez pół godziny adoruje, adorujemy Pana Jezusa w ciszy, aby nabrać mocy i siły, aby wsłuchać się także w głos Jezusa, aby On podpowiedział nam, jak działać, aby te Światowe Dni Młodzieży były na chwałę Bożą. Również spotykamy się na różnych czuwaniach, sprawujemy Najświętszą Eucharystię w intencji Światowych Dni Młodzieży, a także modlimy się w naszych domach. I bardzo Was wszystkich proszę o tę modlitwę za nas wzajemnie, za wszystkich wolontariuszy, za organizatorów Światowych Dni Młodzieży, aby wszystko to, co robimy, było największą chwałę Jezusa Chrystusa.
Jeśli macie jakiekolwiek pytania odnośnie Światowych Dni Młodzieży, chcielibyście zostać wolontariuszami albo przyjąć pielgrzymów na nocleg do domu, zapraszamy do kontaktu z Rejonowym Biurem Światowych Dni Młodzieży pod tym adresem. Polecamy Wam także polubienie naszego fanpage'a na Facebooku, ponieważ pod tym fanpage'em znajduje się bardzo dużo informacji odnośnie tego, jak przygotowujemy się do Światowych Dni Młodzieży. I zapraszamy także na naszą stronę internetową, której adres tutaj zobaczycie, na której też znajdują się wszystkie ważne informacje odnośnie Światowych Dni Młodzieży w Bochni. Zapraszamy do tworzenia z nami Światowych Dni Młodzieży, czy to w charakterze wolontariusza, rodziny, czy kogoś, kto po prostu będzie nam mógł w jakikolwiek sposób pomóc. Zapraszamy i do zobaczenia.